Piątek, pierwszy tydzień Adwentu, czas na podsumowanie dnia. Zapalamy światło, Adwent dwa tysiące dwudziesty trzeci. A w Ewangelii dzisiaj Chrystus spotyka niewidomych, których uzdrawia. Mówi im takie fajne zdanie: niech wam się stanie według waszej wiary. Czasami może być tak, że my się czujemy jak tacy właśnie niewidomi. To znaczy bardzo byśmy chcieli pokonać jakiś problem, bardzo byśmy chcieli spotkać się z Chrystusem, bardzo byśmy chcieli w życiu doświadczyć jakiegoś dobra, ale mamy wrażenie, że chyba tego po prostu nie widzimy. Może być tak, że ja w mojej wierze czuję się niewidomy, bo dużo słyszę o Chrystusie, może podjąłem jakieś postanowienie adwentowe, ale ciągle jakbym miał jakieś problemy i nie mógł go dostrzec. I w takiej sytuacji ja mogę próbować samemu jakoś sobie z tym problemem poradzić. A mogę zrobić tak, jak zrobili ci niewidomi z Ewangelii, to znaczy przyjść do Chrystusa i głośno wołać. To spróbuj teraz na modlitwie oddać Chrystusowi całą swoją ślepotę. Weź różaniec i módl się razem z Maryją. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niewidomi z tej Ewangelii wołają: Jezusie, Synu Dawida, ulituj się nad nami. Jakby miało brzmieć Twoje wezwanie do Chrystusa, gdybyś miał Go wezwać, aby zabrał Ci Twoją ślepotę? Spróbuj to sobie na karteczce dzisiaj zapisać. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobranoc.